Widzowie, witam was w odcinku z zombie z moim kolegą,
No siema. To jest nasz pierwszy odcinek, więc
który będzie krótki,
no.
bo nie umiemy w to jeszcze do końca grać.
No dobra, to widzimy się w gierce.
Naura. Dobra, jesteśmy w grze, przepraszam, to będzie Naura, nie chciałem tak. Ale dobra, jesteśmy w grze.
Mam MK.
Nawet ammo, nie wiem, jestem głupi, bo broń nie wziąłem, nawet ammo nie wziąłem. A chciałem już ammo brać. O, bierzemy to, widzowie, to jest... Ja z tego tak kocham strzelać. Nie umiem... Oj, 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 oj! Trzymek, ale przecież... Ale przecież nie mam zwykłe strzelanie.
Co masz?
Mam strzelanie, że muszę strzelać. A nie, że na zombie.
Nie, sama ci strzelę.
No to tak. Ale mogę też palcem.
No możesz.
Jakim jest wygodniej. No widzowie, tutaj mamy strefę uleczenia.
Cześć, weźcie mnie pilnujcie.
Nie wiem, gdzie ty jesteś, więc... O, to jest mój kolega. On się w prawdziwym życiu tak nie nazywa, tylko ma taki nick.
No. Dobra, moi drodzy. No, ej, jesteśmy dwóch na trzech zombie.
No to będzie kolorowo.
Walę go.
Zginę.
Walę cię, na jednego zabiję.
Nie.
No mój kolega nie jest najlepszy w tą grę.
No nie. Nie jest.
Jest taki, można powiedzieć, że taki średni. O kur, ile tu was jest?
Bo ja nie umiem. Idziemy mojego kolegę zabić.
Ile tu was jest? Halo?
Ej, gdzie mój kolega, ty? Powiedz, gdzie jesteś dla widzów.
Loa mam. Umarłem.
Zombie wygrywają. Robi Lox Sars. Sukis? Dobra.
Kurde.
Widzimy się w chyba już ostatniej gierce.
Raczej wątpię, że w ostatniej.
No. Jesteśmy w gierce.
No, ja w ogóle na strychu jestem.
A ja w ogóle nie wiem, gdzie jestem.
Beka z siebie.
No.
Tak się.
Umrzesz.
Jestem akurat koło ciebie.
Akurat hej.
Okej.
Lecę.
Czemu jest 0 zombie? A nie jednak dwóch.
Nie, bo jest dwóch, no. Ej, ej, ej.
Trzeba jakąś fajną broń sobie znaleźć.
Ej, można się do szaf chować, lol.
No wow. Nie wiedziałeś o tym?
Nie. Kurde.
Dobra, pompa.
Zombie!
W szafie się schowałeś?
Okej, moja supermoc. Ej. Ej.
Zombie mi wlazło do mnie.
Baby. Napiszcie, czy oglądaliście Eurowizję w komentarzu. Znaczy, ona była w czwartek? I która osoba wam się najbardziej podobała? Bo ja oglądałem i Blanka. Ładnie śpiewała.
W ogóle to ci zombie gonią.
A w ogóle o tym nie wiedziałem.
Ej, bo my jesteśmy we dwoje na 10 zombie.
No to...
Nie wiem, ja tam walę w tych zombie. Ja zostałem sam na 8 zombie.
B. O Jezu, tu ja biedulek. Idziemy szukać Szymona, Szymona, Szymona. Widzę czaszkę, to znaczy, że Szymek gdzieś jest. Ej, ej, zaciąłem się. <gasps> Ktoś mi drzwi zamknął. To Szymek.
Dobra. Dobra, moi drodzy, raczej to przegram. Nie ma. Ile wy macie HP?
Mega dużo.
Czemu tu się przechodzić nie da?
Abstrowiem.
Czemu tam się przechodzić nie dało?
Zombie wygrało.
Jak tam były drzwi, tam się przejść nie dało.
Dark Potrot.
Kurde.
Jesteśmy widzowie!
O tak.
Tak. Dobra, ej. Nie mam broni, to jest najgorsze.
Ja mam i łatwo.
No i już. O dobra, też mam. Okej. Dobra, weźmy sobie od razu tutaj takie, coś takiego. A jak chcecie pobrać tą grę, to pobierajcie od razu.
No jest mega fajna.
I też trochę mega ciężka. Ale tak, mój kolega ma rację, jest bardzo fajna.
Nazywa się Zombie.
Hide, coś tam.
No jakoś tak.
I sobie parkurka robię.
Napiszemy wam tam.
W komentarzu.
Nie w komentarzu.
Albo po prostu pod filmem.
W tytule. No jakoś tak.
No to pod filmem napiszemy i już będzie pod filmem.
Zero zombiaków.
Będzie pod filmem. Coś takiego.
Ja umieram.
Będzie przypięte w komentarzu. Nie wiem, ja sobie parkury robię. Zamiast wam pomagać, to parkury robię. To zombie? Szymek!
A umarłeś?
A dlaczego skacze ty? Ja bym nagrał jeszcze odcinek z Robloxa z tobą.
Ze mną?
No.
O! Ja pierdzielę.
Zginąłeś? Ej, kurde, przypał. HP straciłem, ale mi się zregenerowało.
Kurde, umarłem.
No kurde. Ale typ chyba jeszcze został.
No jeden.
Zawsze ty sam zostawałaś, ale... Przyznam, że ja nie gram. Już idę. Bo ja parkour robiłem. Parkurek, parkurek. Oj. Oj, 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 oj. Wygraliśmy.
No, jako zombie.
Mario!
Mario.
Chyba lubi Mario.
Nie wiem.
No to ja to... O! Gdzie ja weszłem?
Nie wiem. Nie wiem, gdzie ty weszł.
Dobra, jesteśmy.
Bo ty jesteś.
Nie wiem.
Mam Glocka.
To moja ulubiona brońka. A co to jest?
Już Uzika.
Zik. O, players Mountain High.
To mi sobie palę.
No. Gdzie jakieś fajne bronie? No tak blisko było. Nie. Nie udało. Ale o kurde, jak się wystraszyłem.
No kurde, ja bym już zginął.
Już. To by większy przypał ode mnie był.
Nie wiem.
Ej, gdzie ja tutaj mam iść? Ja się kręcę w kółko. Ej, widzę zombie? Tak, to zombie. Ej, ej, ej!
Na tej mapie są same teki.
O, skoczyłem, jest nowe pomieszczenie. O kurde. Bije mnie coś.
Zombie jest! No to umarłem.
Dużo tego zombie.
Dobra, moi drodzy, siedzimy.
To ty? Nie, bloki.
Nie wiem, walę kogoś.
Skąd ty tu?
Przydałaby się lepsza broń.
No ja nie mam. Ej, tu. Ej, myślałam, że się tak zombie skampiło. Tu! Nie! Po co ja tam szłem? Na, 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 me, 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 me. Dobra. Dobra.
No, dostałem czymś.
A ja jestem zombie i ja parkour robię se.
Umarłem. No, wygrał. Szybko poszło.
Broń. Kurczę. To już będzie na tyle.
No to siema.
Jeżeli wam się podobało, to pa!
No siema.